Jestem teraz w miejscowości Jastrowie. Będę jechał na drogę krajową numer 11 w kierunku Piły.
Skręć w prawo.
Tak jak podaje nawigacja. Ale nie zdążymy na...
Prosto
Jest strzałeczka. Nie, w prawo. Teraz ustępuję jadącym ciągiem drogi 11. Cały czas jedzie sporo pojazdów. Teraz mogę wyjechać. Tu chyba jakieś centrum Jastrowia.
Tak wygląda.
Przejście dla pieszych.